Jesteśmy w kamienicy na ulicy Krasińskiego dwadzieścia. Mam tutaj przedwojenną windę Wertheim. Cześć. Tutaj trzeba mieć klucz. Tutaj macie taki panel oryginalny. Alarm wygląda tak. Oryginalny. Jeszcze na dodatek. Jest jednobieg. I tutaj macie drzwi. A my jedziemy na czwarte. To tam jest... Ech, to jest pierwsza przedwojenna winda na moim kanale. Pierwszy raz jedziemy przedwojenną windą. Jak byłem tutaj, to wtedy ona... Niestety nie miałem tego klucza, teraz go mam. Na razie jest na moich drzwiach. Znaczy na drzwiach tej windy. Będziemy jechali trzy razy. O, pokażę mniej więcej drzwi. Trzeba mocniej to zrobić. Czekajcie. O, trzeba tak mocniej. Teraz zostawię. Tutaj macie oryginalny przycisk trzymania odrzuta. Dobra. Jedziemy jeszcze, jeszcze raz na parter. Jedziemy na parter. Także to jest przedwojenna winda marki Wertheim. Zrobiłem zdjęcie tego Wertheima. W końcu mogę nim jeździć, klucz działa. Ja mam, słuchajcie, ten klucz. Tutaj nagle użytkownik mojej pasji i użytkownik G G G H M. Pozdrawiam ich. Dobra. Jedziemy na czwarte. Ale bardzo mi się podoba ten panel. Patrzcie, jaki oryginalny. Po prostu to jest sto procent oryginalna winda. Jeszcze nie wiem, który to jest rocznik, ale zobaczcie, jaki nietypowy drzwi tego, tego dźwigu. Tu mamy takie lustro. Cześć. Pozdrawiam z Krakowa. Dobra, jest czwarte. I od razu na parter. Sami jeszcze nagramy. Dobra, zaraz wysiądziemy z tego dźwigu, ale bardzo nietypowe drzwi. Dobra. Zaraz będziemy wysiadać. Parter.
Masz ten klucz? Dobra. Dobra. Dzięki za filmiki.